Witam, 9 luty. Wybrałem się na zrzuty. Chodzę już jakieś 3 godziny przeszło. Tutaj wszedłem teraz w taki rezerwat. W sumie jestem tutaj trzeci raz w tym lesie. Oj, się zmęczyłem. Tutaj takie troszkę górki są. Pagórki. Przed chwilą też spotkałem gościa, mówi, że jeszcze nic nie znalazł. I słuchajcie. Jest jakiś dwunastak. Świeżutki. Nawet taki czternastak. Nadoczniak złamany. Ciekawe, czy się uda coś do pary znaleźć. Świeży. Tam ktoś idzie, jakiś człowiek, widzicie? Za drzewem. Uprzedziłem go. No nic, to spierdzielam dalej.